Po zasubskrybowaniu kanału, nie zapomnij włączyć powiadomień, za pomocą magicznego dzwoneczka. Dzień dobry drodzy widzowie, ja jestem Lotę, a on to jest Hendel. I się właśnie śmiał, że nazwałam was misiaczkami pisiaczkami, więc jesteście drugimi widzami, także to dzień znaczy, dobry. nazwałaś ich misiorkami pisiorakami. Nie, misiaczkami pisiaczkami, dobrze Aha, wiem co niech powiedziałam. Będzie. Niech ci będzie. Brrr. Tak więc, cześć, ja też Was witam. No, cześć. I, i jest jeszcze Rifcia, ale rift nic nie powie. Mam nadzieję, że nie będzie się darła. To może <noise> będzie. Jak będzie się darła, to będzie kiepsko. No, no. W ogóle, czemu stoję do siebie tyłem? Nie, to, to teraz ja staję do ciebie tyłem. Tak, Dobra. Więc, bo ja z F5, F1 w ogóle takie piękne, a ty tak nie wiem co. Tak, tak. E, ogólnie, o, teraz, o, patrz, już prawie całe brosło. Ogólnie ostatnimi czasami byliśmy zajęci rąbaniem drzewa i robieniem półpłytek, ponieważ pisaliście w komentarzach, żeby używać półpłytek zamiast całych bloków, dzięki czemu zaoszczędzimy dużo materiałów i jest to racja, za co bardzo Wam dziękujemy. Dlatego dzisiaj właśnie z tych oto półbloków co będziemy robić? Yy, no właśnie. Mm, farmę, farmę. Farmę melonów i, i pumpkinów, tak? Melonów. No i jednego pumpkina. Żeby było fajnie, bo mamy wszystko zrobić, co możliwe, więc tak. jeden bumpkin starczy. Tak. I zaczniemy coś budować, jeżeli nam starczy czasu, oczywiście. Ale nie powiem co, bo to będzie niespodzianka dla widzów. Nie muszą wiedzieć na samym początku. To ja powiem, będziemy działać. Marto Wam. Ma szczęście, ty, ty. Tak więc, idziemy budować. Tak. Hmm. Uh. E, budujemy spółpłytek tak. czy No A nie było pytania. Eee, na wprost, z lewej, czy z prawej? Yy, na wprost. Na wprost. Z le... Ej, a, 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 a masz no. wie... Mm, no co? Masz pochodnie? No co? Sześć sztuk. A, bo żeś tutaj kuźwa porobił. Sz, chod... Ale widzisz, widzisz, że woda nie zamarza? Widzisz? Zabrałeś pochodnie. Serio? Bo chcę te pochodnie zabrać stąd, bo ich po... No, bo nie mogę. Ale to musi być jasno przecież. Nie musi być jasno. Wystarczy, żeby woda nie zamarzała. Zostaw jedną pochodnię, żeby było jasno. No, przecież zostawiłem. No dobrze, no ale w złym miejscu. A, wiruje świat! A nie, to śnieg. Po tobie. Dobra. Eee, <laughs> mogę to czu, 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 czu? mogę to grę. Marzesz. <laughs> znaczy nie wiem, czy zadziała, bo. Sadz... A, zadziałało, widzisz. No, e, no To ty... też zadziałało. No co to. ty robisz? No brzydkie. Fuj. Jest Jest przy... Dawaj! A to gdzie, gdzie, gdzie? gdzie tam? Dobra, tam dalej? Post, nie? I nie? myślałam, żeby nie? tutaj zrobić, tu, jakoś blisko, żeby to jedzenie no to było blisko. to niech będzie blisko. Dobra. To, ale to tak stąd wyjście, czy tak może stamtąd? Ja bym zrobił stąd, a potem ewentualnie jakoś to wszystko połączył. A może to tak zrobimy? I tutaj też postawimy, tu w trzech miejscach, Dobra, żeby... Dobra, niech będzie. O. Niech ci będzie. A tutaj niech będzie dziura, w którą będziesz wpadał, i to będzie twoja y, twierdza. Y, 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 y. Boże, ktoś pisał o tym, żeby zrobić dziurę, w którą będzie handel wpadał. No, wiedziałam. Hmm. Ja mam swoje zadanie zaliczone. Ale śmieszne. Zabiłem los teła. Dobra. No. Handelu. Tuham cię u To, nie wiem, tutaj, z tej strony, tak? Może być z tej strony, niech ci będzie. Dobra, to patrz, pasuje. Potrójna musi być, tak, żebyś Ty mógł przejść, czyli tak. Aha, a nie, poczekaj. A jakby tak tą wyspę tutaj, tak zrobić. I tutaj, w sensie, tutaj by była obramówka. A widzisz, bo my nie zrobiliśmy sobie ogólnie żadnego zarysu. No nie zrobiliśmy. Mhm. Bo i po co? No tak. A czy tak ty stwierdziłaś? No dobra, ja cichaj. mówiłem od początku, że zróbmy zarys, a ty, że nie. Cichaj, że poczekaj, poczekaj, po, po, poczekaj, bo nie mamy dużo. Jak nie? w ja paję drewna rąba, a tu wzięłaś? Nie drewna, chodzi mi o drta. Gdzie Jest dirt. To jest 11 dól. Ja mam 55, odłożyłem. Dobra, czyli załóżmy, że weźmiemy stack. Yy, 64 na 8 to jest 8, tak? Aha.

8? Za zrobić zboże potem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I no. tutaj by było bęk, a tam dalej tego no. nie ma. No, a tam nie ma tego, to się pomyślał. To, to, to się wytnie. No, się wytnie. I to by musiało być 8 na 8 czyli 8 na 9 żeby po środku dać wodę. O. No. Czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8, 9 i obramówka. I teraz yy, musi być ktoś odważny. Czytaj nie ja. Oj, oj oj oj, poczekaj. Ale co ty kombinujesz, w ogóle? Nie, nie czaję, co ty chcesz zrobić? A, a, a no nie robimy przypadkiem farmy jedzenia. No ale... I chcesz od razu zrobić tak jakby całą, tak. No. Tak, no od razu zróbmy całe pole, a potem jak będziemy mieli zboże, to się do. do, do... Tu jest 8, rozumiem, tak? No chyba tak, raz, A tu tak. zrobiłaś 9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Aha, i po środku będzie woda wylana. Tak, żeby na cztery w tą i na cztery w tą. Okej. Okay. No. Yy, tylko... No to stawiaj dirta. A możesz oświetlić, proszę? Mm, jeszcze? Tak, jeszcze. Będzie. Ja przepaliłem go trochę węgla w piecu, jakby, co? Super. Więc można by było zrobić. Zrobić, zrobić, zrobić. To tak to się robiło, nie? A no. Co? A, mamy w ogóle zrobić haczkę, ruchaczkę i haczkę dziwaczkę. Tak. Pamiętamy. Tak, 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 tak. tak. Y masz siekierę? Siekierę, młotek, ale... Nie. Skończyła się. Masz. Aż, co ci by ty żałował. To ja zrobię siekierę w tym czasie. O, jak ty się opierdzielasz, mm -hmm. to ja chociaż zrobię coś. A wiesz, że będziesz miał super ekstra ważne zadanie? Jakie? <laughs> o, jeszcze tutaj brakuje. Uwaga, robię haczkę, dziwaczkę. O, a ty <laughs> zrobisz haczkę, ruchaczkę. Dobra, ja zrobię haczkę, ruchaczkę, ty, haczkę, dziwaczkę. Ale. No. Potrzeba jednej bardzo odważnej osoby. <laughs> tak. To będę ja. Która. Wiesz co tak, zrobi? Też. A masz jakieś, jakieś... Nie, nie, nie kobla, nie kobla, no panie. Nie. nie. kobla. A czemu nie? Bo, A czemu nie? Bo będzie kobla widać. Ej, gdzie jest ten, ten co ci wyrzuci... No co z tego? Ale to będzie nieładnie. Nie po to robimy drewniana, żeby... Tak. Tre... Tylko wiesz, pamiętaj, że na dobrej wysokości to musisz zrobić. No i jedno, tak? Bo tu będzie woda, tu gdzie tak, jest, tak? Tak, tak, tylko to musi iść no. przez całość, tak? Aj, tak, żeby zablokować wodę, żeby ona nie uciekała, a ja tutaj może... A, bo ty zrobiłeś haczkę-dziwaczkę, to ja zrobię haczkę-ruchaczkę, tak? Tak. A mamy dre... mamy. O! A jaką zrobiłeś haczkę-dziwaczkę? Kamienną, prawidłową. Ja... jak masz wederko, zbierz tą wodę, albo dobra, ja to zrobię. Do... Ja to... co... I wylej ją bardziej bliżej tutaj gdzieś teraz. Dzięki. Proszę, pięki a mogę, mogę ją zabrać? Możesz. No ale to co zrobiłeś? Dobra, jeszcze raz wodę. O matko. Potem położę w pół blok zamiast bloku. Oj przepraszam. Można z tą pracować, dobra jest. No i teraz śmigaj. Super! Brawo, czaisz o co chodzi. Słuchaj. Wiesz co, no, Normalnie jestem z ciebie dumna. Szkoda tylko, że ty nie czaisz o co chodzi nie wziąłeś dwóch wiaderek. A po co mi dwa wiaderka? <laughs> tylko, że musimy... Mm. Czekaj... I teraz robimy, tak? Pięknie! Powiem ci, że to o, jest fuck. naprawdę bombastycznie. Nie bombastycznie, tylko to ma działać, tak? Mhm. I to będzie teraz... I to będzie teraz działać. Tylko postawimy... O! I... Dobra, to ja swoją część też zahaczam. Czekaj, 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 czekaj. czekaj, czekaj, czekaj no co? Czekaj, czekaj, czekaj. czekaj. Bo tutaj nie Oj... musi być tego. Nie, poczekaj, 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 o? spokojnie. No nie a stanie. A gdzie a gdzie sadz, sadz, sadzamy te? Melony? Melony musimy posadzić na obrzeżu. Na pewno. Temu? Albo na jednej stronie, albo na drugiej. Bo jak posadzisz na, po środku, to będą rosły albo w lewo, albo w prawo. To... A, jak, a jak będą no. ograniczone z jednej strony, to będą rosły jadłym... do przodu. A ile tych mało będziemy sadzić? Znaczy, na razie to i tak wszystko posadzimy. W mal... Znaczy, wszystko. E... Ale zresztą. No, no wiesz. E... Aha, mamy tylko i... I tak jednego. Mamy tylko jednego. No, no. no, ale zawsze to coś, tak? No, niby ta. Dobra, to stawię go gdzieś w rogu. No, już to postawiłam w pumpkina. tutaj. A pumpkina? A, gdzie jest pumpkin? Też w tej skrzyni. No, ja nie widzę pampkina, słuchaj. Ja jestem ja nie widzę pampkina? No nie patrz no tak, nie. No nie tak na mnie, no nie ma. Jak nie ma? No nie ma. No jak nie ma? No nie ma. No jest. Patrz, biorę i. O. Radzę. O. No posadziłem. Mhm. No nie tutaj. No, no posadziłem, ale nie tu. Dobra. Nie no tu. Nie wiem jak to jest widziałaś. nie, nie widziałaś. Dobra. O o, gdzie on jest? O daj bumpkin. Nie tu, mam. Tu, tu tu, posadź tu. Nie mam. No ja też nie mam. To bez jaj. No to nie będzie A Nie wpadł gdzieś tam pod ten? Nie mógł wpaść tam gdzieś tam pod ten. Wpadł. No nie mógł, że straciłaś pampkina. No je, i tak niewielka strata. Przecież pampkina bumpki i tak się nie zie. Dobra, okej. Okay. Powiedzmy, że to za to, co ja straciłem jakiś czas temu. Okej. Okay. Dobra, dobra, nie, nie, wybaczam ci, nie będzie kary, wybaczam ci, dobra. Zostaje nam, no... Nie kuś. Ja Bezpieczeństwo. Dobra. No, Fajno, przynajmniej nie będziesz wpadać. Dobra. No, chyba, ty. E, czu, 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 chyba ty. Chyba ty. Chyba ty. ciebie. Ale zobacz, ale to, no. to od razu jakoś tak fajniej wygląda, nie? No, mamy drzewko, mamy te pampki. Nie, te nie te mamy Mamy melona i, i w I ogóle. Melona. Dobra, gdzie budujemy to, to, to drugie? To coś, to drugie. To coś. Mm, mm, a co to miało? Aha, dobra, to ogólnie musimy wybudować kawałek, bo to będzie na zasadzie parkura, tak? Tak? No tak. No, my mieliśmy zrobić jedną drogę na parkurze, więc to będzie to. Więc, yy, no nie wiem. Gdzieś, nie wiem. Ja wiem. <laughs> za koblarką? Mm, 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 dobra. O, mam pomysła. Mhm. Może, że. Nie, zagenerator. Oddaj to. A mam, dobra. Za generatorką. Nie, koberstą... nie mam. Ty dawaj moją haczkę dziwatkę. To jest haczka, e, ruchaczka. Za... To jest dziwaczka. Nie, to jest. Ruchaczkę widziałeś? Mhm. Czy wiem, za generatorem cobblestone'a, czy tam? Za generatorem. Dobra. To najpierw bym zrobił z cobblestone'a e, taką zwykłą dróżkę w tamtą stronę. Odłóż to jabłko do skrzynki. Głodne. Odłóż to jabłko do skrzynki. Mam trzy, trzy te głodu. A czy mam cię zrzucić, żebyś miał full głodu? Mogę zjeść jabłko? Nie. Tak. Tak to z głodu. I tak to się skończy. O! O! Ktoś poleciał. Nie. Jak mi przykro. Dobra, ja z Cobblestone'a robię druszkę powiedzmy o długości 20 kratek. Co to mhm. ma to? No. A potem, jak będziemy przerabiać. Myślę, to... że parkour 20 to będzie w porze, nie? No, wystarczająco duży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Zerknij nam do tyłu, starczy? Wystarczająco. Jeszcze pięć. Trzy, Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć. He he. I tutaj, proszę mhm. ciebie, wiesz, ja, co ja bym zrobił? Mhm. Ramkę. Żeby było łatwiej, to tą ramkę zrobimy z dwa bloki wyżej. Aha. A może inaczej? No. A może, żeby było o wiele łatwiej? No. A zresztą to i tak jeden pies. Patrz. Jak wielkie to potrzebujemy? 10 na 10, myślisz? Mmmm. wiesz co, skoro to ma być tutaj... Ja bym zrobił inaczej. 11-11 na przykład. O. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11 równo? Jeszcze po jednym bym zrobił. Jeszcze po jednym. Tak. Dobra. Okay. I słuchaj, i będziesz miał super ekstra zadanie. Lol, jak coś tam postawiło? Jak to możliwe? Zostaw, bo to i tak się przyda. Będziesz miał super skoro no. zadanie, bo ja pójdę hmm. po wodę, masz... no chyba, że masz wodę przy sobie. Nie. Nie masz wody przy sobie, dobra. Ja robię dookoła. Dobra, rób w tamtym kierunku i wiesz co zrobimy? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 11. 11, 11 ma być, nie? Tak. No. Y, tak, 11. Tupa blada. Tylko licząc z tą pierwszą. 4, 5, 6. Jeszcze po jednym było, dobra. Raz, dwa. Cztery, A, no pięć, to wtedy trzy. 7, 8, 9, 10. Dobra. Ale to. Dwa, trzy, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Załóż 11, 12, 13. No, dajesz. Znaczy no, w tym kierunku na pewno będzie się zgadzać, ale. Dajesz. I co? Zgadza się? Ale y, czy zgadza po, się? po długości czy No zgadza? liczyłaś, zgadzasz się? Ale w tym kierunku, nie no, no w co? tym. A nie liczyłaś jak kładłaś? Ale to ty kładłeś w tym kierunku. No, ale teraz kładłaś to blok, nie, nie liczyłaś, wystawiasz? No to trzeba było policzyć. A będę liczyć. Musimy zrobić łuk. <laughs> Ile w dół? 10? Jakie 10? Ej nie, no czekaj ty. Za dużo? Jakieś cię chciało stawać tyle bloków? Tak. 1, tak? Poczekaj, jak to Niech jest. Niech ci pani dajesz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A tylko zabierz tą wodę, to cię normalnie ukatruję. Nie mam wiele A przeszło hi. mi to przez myśl. Hihi. Hi. No, i. No, tylko, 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 Możesz mnie tepnąć? Nie. No to mnie tepnij może. Nie mogę. No weź! Nie mogę, nie mam klawiatury. Dobrze. Masz, już wodę ci rzuciłem. Wal się. No ci woda do ciebie. Too late. Mogłaś poczekać. Na pewno. <grym> no tak, tak więc. Słuchaj, wiesz, jak ja bym zrobił? Ja ale... zrobił tak. No, no dobrze, ale jak będziemy mieli w dół. No. Posłuchaj mnie, Ja ale, bym tak... Ale poczekaj, no. ale... Ale wylu wyluzuj, co? Mhm, dajesz. O jest, No i to do. A po środku damy pół płytki będzie fajnie. Tak, dokładnie. Tylko te takie pionowe właśnie słupki w narożnikach zrobiłbym z drewna. koś nie rozpędź. <suszy> Już się rozpędziłaś. <gry> oj, tam, oj tam. No. No, no, ale i to, te pionowe do... słupki są z drewna i no, i, dobrze. i wszystko jest z drewna i jest piknie. A ty takie w poprzek się zrobi z spółpłytek. Pół... No właśnie, o tym właśnie mówię do ciebie cały czas. Starra. To wypełniam dół wodą, tym ty, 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 półpłytkami, tak? Tak, a możesz to ogle wziąć? Mmm, nie chcę, mi się. Nie mam klawiatury. Cieczepne zarazy. Dziękuję. O, skończyło mi się. Eee, skończyły mi się pełne. No nic, to... walne półpłytki. Tam jest drewno. Nie, spoko, walne sobie dwie półpłytki i jakby całość. Jeszcze skończyły pół płytki z kolei. Oh, fuck. To tam jest no drewno. Nie, nic nie zrobiłam. Zepsułaś, ja wiem, że się zepsułaś. Nie, nie. Mogę bijać, to jest najgorsze. Może to i lepiej. Będę mogła o? szybciej od ciebie uciec. <Alexandria> <sven tweeting> <Which establish> uh -huh> uh -huh. A co się stało? No nic. Jeszcze nic. Jeszcze. Uh -uh. A w ogóle o -o. M, nie wiem, czy widzowie się domyślają w ogóle, co to ma być. Ale myślę, eee... że chyba już wiedzą. No nie powiedziałaś. No ja nie powiedziałam. to też nie powiedziałem. No tak, czyli nie wiedzą pewnie. No czy pewnie wiedzą, co się domyśleli? Pewnie tak, no bo przecież, Come on, my tu o. mamy najlepszych widzów na świecie. No ja na pewno. No a ja mam jeszcze lepszych. Hi hi hi. Dobra. Ej, ciemno. Co? Ciemno. Ciemno, już. Tak, zgasły wszystkie. Fur nie. Nie, nie mogę biegać, no. Ach. Nie Nie że pei słuchałeś. Kiedy? No, kiedykolwiek. Słuchaj, co tak? Chyba nie. Nie bardzo. To skąd znasz głuchą noc? Wszyscy to znają. No ale to jest Peja. No. Co w związku z tym? No nie wiem, no, dlatego się dziwię, że słuchałeś Pei. Czemu miałbym nie słuchać Pei nawet, jeżeli coś? nie wiem, no po prostu jestem zszokowana i tyle. Nie mogę być czasami zszokowana do Jasnej Anielki. A ja co w tym takiego, że, no, że co? nic. Wypchaj się. Czemu się wypchaj. <laughs> Idziesz z tym drewnem? Mm, idę, bo biec nie może. <laughs> U, idę, bo biec nie mogę, ale nie zginę. Zrobię wszystko, żeby nie zginąć pod końcem odcinka. Mm -hmm. yy, tak, ktoś musi wejść na górę. I może tą wodę zabrać, albo nie. Dobra, yy, czyli tak. Poczekaj, na takiej wysokości, a potem na takiej. No wiesz o co chodzi, nie? Na tej górnej mm -hmm. części płytki. płytki. Mm -hmm. No wiesz. Mm -hmm. Jak to się nazywa? No ej. Jak to się nazywa? Co? Płotek? To co stawiamy. W całości. Płotek. Ale to w całości. No. Jak to się nazywa? W ca... Blok. A nie mogę ci powiedzieć. Aha, o No to co stawiamy? Tylko, że w całości. Ale ja szukam w głowie o co ci może chodzić, nie? Hmm. Dobra. Chyba będzie. Może. A czy zastanowiłeś się już, jak to całe wypełnić? Podą? Mhm. Tak. Tak? Dobrze. Tak. Jestem ciekawa Twojego sposobu wypełnienia Jest tego. Jest bardzo czasochłonne, ale możliwe do zrobienia. Znaczy, dlatego ja nie chciałem robić tego tak wielkiego, ty chciałaś robić takie wielkie. Znaczy, wiesz co, no. to jest bardzo prosty sposób na wypełnienie tego w jednym, w kilku krokach, ale jestem ciekawa czy... To... nie? Nie? Zdziwiony? No. no. No, właśnie. to jestem ciekawy twojego sposobu. Masz pół płotki? Co ty robisz? No muszę na samej górze to podciągnąć, nie? Jakoś. A potem co? zwalę, nie? A se, zwala. No se zwalę. Se zwalę. A jak se nie? zwalę, to będziesz widział, jak mam fajnie zwalone. Jestem bardzo ciekawy. Masz jakieś pół bloki jeszcze? Yy, tak, mam półstaka przy sobie. Tylko? Tak, tylko. I właśnie połowę no... z tego pół staka mi zabierasz. To, To w takim razie będziemy pomału kończyć na dzisiaj. Mm -hmm. Ponieważ musimy sobie najpierw naromać drewna, żeby mm -hmm. dokończyć. A W kolejnym odcinku skończymy tę fantastyczną budowlę. I co? w końcu. No, tak. Ja myślę, że nam będzie skończona między odcinkami. No co ty. A, nie? a cały proces. Dobra, to pokażemy tylko proces zalewania wodą. Dobra. Bo to będzie ekscytujące. No, jestem ciekawe. Nie, mogę na mnie nie skakać. A no, przepraszam, ale zobacz, jak to fajnie. Się... Jak ta ściana fajnie wygląda, nie? No, wypas. To mi się podoba. No, widzisz, jaki miałam dobry pomysł? Znaczy, ja o tym też pomyślałem od samego początku. Jasne. Ja ci znaczy, tu nie mówiłem, żebyś, wiesz, nie? Te, no, mm -hmm, mm -hmm, no. Mm -hmm. A, Ale całkiem nieźle. Całkiem... Mm, epicko. <noise> to. No mam jeszcze trochę, no. No to... no. A tam czemu nie dostawiłaś? Gdzie? No, bo tam nie jest woda, to na razie co, co nie Co z tego. No nie bo A się... To co ci ta woda przeszkadza? Bo się będzie rozlewać w dziwne strony. To się będzie rozlewało. Przestań, chodź, kończymy odcinek. No nie ma wody, zobacz, że no, tam nie ma wody. Cho no dobra, chodź. No, weź to postaw. No nie mam już. No weź to postaw. No to kurwa kupi. Dlaczego tam jest dziura na środku. Gdzie jest dziura na środku. Widziałam dziura na środku. Nie na środku dziurę ty widziałaś. Nigdzie. Ej, Melon nam wyrósł prawie. Idę. Prawie. Wzróbmy. Najgorszy z tłóżek nie będziemy mieć w tej serii. Będziemy mieli jak zrobimy Mob Ej właśnie, ale Mob Grinder trochę z kobla zrobimy, żeby Aha, było tak. no tak. Ej, mob Grinder, żeby był klimatycznie. No, tak no. koblowe. Super. Tak, tak. Żegna się no dobra, czyli tak. Mam w sumie. Ja jestem bardzo zadowolony, bo zrobiliśmy w końcu jakieś jedzenie. Znaczy, na razie jeszcze nie. Z... Czu... To nie ja. A, jestem głodny. Dobra, muszę zdążyć za odcinek przed śmiercią. Tak więc jestem bardzo zadowolony, ponieważ mamy początki naszego jedzenia. Może niedługo nie będzie takiej sytuacji, że z głodu, przynajmniej ja. Mamy zrobiony basen. Prawie. Początki basenu. Staw. A, a całą resztę zrobimy sobie między odcinkiem. Wy zobaczycie, a po znowu woda zastygła, <grym> zamarzła. E, o, to przy okazji. Wy zobaczycie, znaczy my wszyscy zobaczymy, jak Lotta robi, zalewa to wodą. Jestem jesteśmy bardzo ciekawe, jaki to wychodzi. I co? Widzimy się kiedy? E, a co dzisiaj jest? Piątek. Dzisiaj jest poniedziałek. Dzisiaj jest poniedziałek, znaczy jutro jest Ta, poniedziałek. Jutro jest poniedziałek. No to widzimy się w piątek. Piątek. My się widzimy wcześniej, ale z Wami się widzimy w piątek. No. Dzisiaj widzimy w czwartek, tak. dzień przed. Tak, tak wiem. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie i za te łapki w górę, które zdecydowanie, z całą pewnością zostawicie. Tak, za komentarze. Jest, jesteście genialni po dziękujemy prostu, wam tyle łapek w górę, Mama Dziękujemy mija. Wam za y, pomysły do, do zadań, za zadania. No. Cały czas wybieramy i aktualizujemy listę pod filmem, tak więc tak więc zerkajcie tam, bo może wasze zadanie się pojawi. I cały czas możecie w komentarzach w komentarzach pisać tak, zadania w komentarzach. do tej serii. W I dile, i dile, właśnie i dile, bo jeszcze się tym nie bawiliśmy i czekamy na jakieś ciekawe dile dla was, czyli zamianę. Co możemy zamienić na co, Sobie, żeby móc deal. mieć rzeczy, które tak dla nas dile. Co możemy zamienić na co, żeby mieć rzeczy, których mieć normalnie tutaj nie, mo nie możemy. Mhm. E... A że na razie piasku nie potrzebujemy, to na razie się nie bawimy. Tak. Będziemy tak, potrzebować tak. piasek, to wtedy będziemy zamieniać. Otóż to, dokładnie. Dobra, o... Pierwszy mob. A mówiłam, no. żebyś oświetlił. O co? <laughs> A tak się cieszyłem, że nie zginąłem. Lak by to. Dobra, tak więc cóż, żegnamy się, nie? Mhm. No i po co go do tego? No bo może będzie nitka. Na wełnę. Chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź, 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 uciekaj, uciekaj, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Ja mam sikierę, chodź. Pięknie. Kurde. No to masz, walcz sobie z nim. Chodź. Chodź, pajączku. Eee, spadła nitka. O matko. No niestety, był w takim miejscu, a nie chciał za mną iść. No trudno. Ja cię piskam. Nie oświetliłem specjalnie po to, żeby tam były te. Jasne. Nie? Mm -hmm. Teraz w ogóle może. No dobra, niech będzie tak jak jest. Dobra, to co? Żegnamy się? Żegnamy się, widzimy się. O, niedługo. Już niedługo. Trzymajcie się. Cześć. Cześć.